Cześć piwosze, z tej strony Andrzej. Nadszedł czas żniw. Dzisiaj zacznę zbierać mój chmiel i przygotuję go do suszenia. Zanim zacznę, wiecie, co się stanie. Spróbujemy nowego piwka. Jest to piwko, które robiłem niedawno. No, to jest 3 tygodnie temu. Pamiętacie to piwko, dwa piwka w jeden dzień? To jest jedno z nich. Northern Brown. I mam zamiar dzisiaj spróbować, co z niego wyszło, jak smakuje. To co? Nalewamy. Ach. Tak wygląda. Nie jest jeszcze, z tego co widzę, dobrze wyklarowane. Jest dobrze nagazowane, ale nie jest jeszcze wyklarowane. Pianka jest taka aż żółciutka. Dla mnie to dobrze wróży, że będzie dobry smaczek. Spróbujmy. Ach, jest mocne. Jest mocne, bo dodałem kilogram cukru ekstra i jest mocne. Ale to ma być na te jesienne, brzydkie dni. Ma być, że sobie wypiję jedno piwko i mi po prostu wystarczy. Ja nie muszę pić dużo piwa, ważne, że mam z niego przyjemność. Jest troszeczkę mocniejsze, ma około 7%, także jest dosyć takie fest piwko. Pianka nie jest jeszcze za specjalna, szybko strasznie ucieka. Podejrzewam, że ma to związek z poziomem alkoholu. Im większy poziom alkoholu, tym są większe problemy z utrzymaniem piany. Poza tym piwko smakuje już nieźle, ale podejrzewam, że nie podejrzewam, wiem, że za miesiąc będzie jeszcze smaczniejsze. Także to jest pierwsza próba i piweczko sobie będzie dalej leżakować. Następna próba, myślę, że za miesiąc. Jeszcze mam drugie piwko, które będę mógł spróbować. Indian Pale Ale.
Jedno z moich ulubionych piwek. Także co? Kolejne udane piwko. Tak jak wspominałem, dzisiaj mam zamiar się zabrać za chmiel. Za ten ładny chmielik, który tutaj widzicie u góry. Zobaczcie. Chmielik bardzo ładnie sobie urósł. Szyszeczki są naprawdę gotowe. I to, co dzisiaj Wam pokażę jeszcze, pokażę Wam, jak poznać, że chmiel jest gotowy do zbioru. Chmiel prawie wylądował na dole już. To, co tutaj mam, to jest chmiel lubelski. Zobaczcie, troszeczkę się przesunę, żeby był bardziej w słońcu. Chmiel aromatyczny. Zobaczcie, jakie ładne szyszeczki. Teraz tak, jak poznać, że chmiel jest dojrzały wystarczająco, żeby go zerwać? Producenci chmielu robią po prostu, najczęściej robią testy, zlecają to firmie, biorą jakąś partię i sprawdzają na przykład, jaki jest poziom kwasów, ale my domowym sposobem, no trudno to sprawdzić tak naprawdę, nie? Nie ma sensu po prostu, <laughs> no nikt tego nie robi, tak? Ale można to poznać po szyszkach. Można to poznać po szyszkach. Pierwsza sprawa, szyszki, jak naciśniemy na szyszkę, wydaje charakterystyczny dźwięk, taki szeleszczący. Posłuchajcie tego. Nie wiem, troszeczkę wiatr wieje, ale zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy usłyszycie to.
Taki szeleszczący, tak, taki szeleszczący, jak papier. Są jak papier, takie wysuszone. Te moje nie są bardzo suche, bo wczoraj lał deszcz i ostatni tydzień lał deszcz. Dzisiaj jest pierwszy dzień w sumie, jak słoneczko wyszło i je wysuszyło. Ale wiem, że są dobre. Ale wiem, że już są dobre. Druga sprawa to oprócz tego szeleszczącego dźwięku, papierowego takiego, jest to, że szyszka po zgnieceniu wraca do kształtu swojego, czyli że jest taka sprężysta, tak? I nie, że nie zostaje taka płaska, że się nie robi, że nie zostaje płaska po naciśnięciu. Ona jest po prostu taka sprężysta. Co jeszcze? Teraz myślę, że możemy zajrzeć do środka. Najważniejsze w chmielu jest to, co znajduje się pod każdym listkiem. Jest to tak zwany gruczołek z lupiliną. W jej skład wchodzi m.in. olejek eteryczny, żywice, flawonoidy, garbniki i puryny. Nie wiem, czy to będzie dobrze to widać. Takie, widzicie, żółte. Bardziej może bym powiedział złote. Widzicie to tutaj? Tak. To oznacza, to jest to, co nam daje aromat w naszym piwku. I to jest tutaj najistotniejsze. Jeśli jest koloru złotego, to znaczy, że jest gotowe. Pachnie super, pachnie super, pachnie super i będzie z tego za tydzień super piwko. Nie będę dzisiaj robił, bo nie mam czasu. Dzisiaj tylko pozrywam i bo to i tak mi trochę zajmie czasu. Jest trochę roboty z tym. I przygotuję do suszenia. Będę musiał jeszcze tą suszarkę zrobić do chmielu. No i co? Do roboty.
Oh yeah.
Well, yes, it's a big dancehall song, you know. Mad Zart alongside Kevin Little. You know it is. You know we go. You know.
For the longest while we're jamming in the party, and you're whining on me, pushing everything up right back on top of me, yeah. But if you think you're gonna get away from me, you better change your mind. You're going You're going home with me tonight. Let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy. You turn me on, turn me on. Let me jam you, go wine harder on me. You got me going crazy. You turn me on, turn me on. Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah.
Well, a girl not go get me tonight. If she thinks a bad man, I go fight. Me don't feel her with popcorn and Sprite. Walk come fly away like kite.
One on the ground, a bumper cock sky high, whining hard on me, got my python hollering for mercy, yeah. Then I whisper in her ear, so wine harder, and then she said to me, boy, just push that thing, I push it harder back on me. So let me hold you, girl, caress my body. You got me going crazy, you turn me on, turn me on. Let me jam you, go wine harder on me. You got me going crazy, you turn me on, turn me on. Girl, just hug me, hug me, kiss me, squeeze me, hug me, hug me, kiss and caress me, hug me, hug me, kiss me, squeeze me, hug me, hug me, kiss and caress me.
Well, a girl not go get me tonight.
Yeah.
If she thinks a bad man, I go fight. Me don't feel her with popcorn and Sprite. Walk come fly away like kite.
For the longest while we're jamming in the party, and you're whining on me, pushing everything right back on top of me, yeah. But if you think you're gonna get away from me, you better.
I tak, moi kochani, zbiory są... Na dzisiaj zbiory skończyłem. Mam 4 gatunki dzisiaj zebrane. Jeszcze został jeden, First Gold, ale on pójdzie w przyszłym tygodniu dopiero, bo nie jest jeszcze gotowy. I mam jeszcze w innym miejscu marynkę, która też nie jest jeszcze gotowa. A to, co dzisiaj zebrałem, to zobaczcie teraz. Tutaj mam marynkę. Tutaj jest lubelski. To jest z jednej roślinki. Tu jest Challenger, a tutaj jest Progress. Także to są te zbiory. Kwestia suszenia. Kwestia suszenia można zrobić. Ja <laughs> dzisiaj na szybko tak w ramach rozrywki przy oglądaniu jakiejś telewizji wezmę suszarkę od mojej żony i je troszeczkę delikatnie podsuszę dzisiaj. Tak będę je mieszał i suszył, tak jakbym włosy suszył sobie. Ale tak naprawdę Muszę zmontować jeszcze suszarkę, taką inną. To będzie po prostu takie jakby pudełko, na nim będzie siatka drobniutka. Od dołu będzie żarówa halogenowa, taki halogen, a z boku będzie wentylatorek, który będzie powietrze, że tak powiem, przepychał przez to wszystko, żeby suszyć je. Chmiel normalnie przemysłowo suszą gdzieś w temperaturze około 50 stopni, z tego co gdzieś tam wyczytałem. No i tyle. No i go podsuszę, żeby stracił, żeby nie był tak wilgotny i wtedy zapakuję go próżniowo. Postaram się to załatwić z moim kolegą, który ma taką maszynkę w domu. Ok, na tą chwilę to tyle. Trzymajcie się cieplutko, jak zwykle, jak Wam się film podobał, łapka w górę. Pozdrawiam serdecznie, hej.
Well, yes, it's a big dancehall song, you know. Mad Zat alongside Kevin Little. You know it is. You know we go. You know.
Tak jak Wam mówiłem, spróbuję podsuszania z suszarką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, shit! No to żona mi da.
Turn me on, turn me on.
Well, a girl not go get wet tonight. If she thinks a bad man, I go fight. Me don't feel her with popcorn and Sprite. Walk come fly.